Halo, halo, hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Adam i... no, The Last of Us dzisiaj. <clears throat> Dzień dobry, jako że jestem trochę chory, no to... i mam czas, no to postanowiłem nagrać, bo... <laughs> no bo jestem trochę chory i mam czas. No, no to co, lecimy. Pytanie tylko, czy to jest ten zapis, bo, bo nie wiem.
Joel, pomóż mi.
Ale chyba ten, trochę jesteśmy do tyłu najwyraźniej.
Chodź tu, wstawaj.
No dobra, no to lecimy.
Wow. Słyszałam strzały, ale... Co się stało?
Świetliki. Chodźmy stąd, inaczej skończymy jak oni.
Okej. Okay.
Tędy.
Nie no, kurwa, nie wiem, którym się sprintowało, ja jestem ujebany na łeb jakiś. No to to wiem, że był szybki obrót. No nie wiem.
Chodź.
Hmm. Tym? Nie, tutaj klamkę wyciągam. <clears throat> A tu nawet nie mogę wejść.
Dokąd idziemy?
Tamtędy dostaniemy się do północnego tunelu.
No dobra, ale jak tam wejdziemy?
Ech, daj mi chwilę.
No, no to w sumie u mnie to się nic nie pozmieniało. Wiem, że nikt nie pytał. No ale no. Uznałem, że w końcu trzeba skończyć tę grę, bo już miejsce mi się kończy na konsoli, już nawet kurwa Warzone'a nie mogę pobrać, bo waży dwieście giga. Ostatnio kurwa wszedł update, dzisiaj wszedł update, w sumie jak to nagrywam. To jest, który dzisiaj jest dziewiątego września, kończy mi się kupon z Maka ostatni.
Tak.
Nielegalna rzecz?
Zdarza się.
Szmuglowałeś się jeździecką?
Nie, to mój debiut. A tak swoją drogą, to co cię łączy z Marlene?
No i no.
Nie wiem, no chyba po prostu jest moją koleżanką.
Koleżanką. Kumplujesz się z przywódczynią świetlików. Ile ty masz lat? Dwanaście?
Znała moją mamę, opiekowała się mną. I mam czternaście lat, jeśli cię to w ogóle interesuje.
A gdzie są twoi rodzice?
A gdzie są w ogóle wszyscy rodzice? Odeszli. Dawno temu.
Hmm. Czyli zamiast siedzieć w szkole, postanowiłaś zwiać i dołączyć do świetlików. Mam rację?
Słuchaj, jeśli myślisz, że powiem ci, czemu mnie przemycasz, to się mylisz.
Wiesz, za co lubię swoją pracę? Za to, że nie muszę wiedzieć takich rzeczy. Szczerze powiedziawszy, wasze plany latają mi koło tyłka.
Świetnie.
Też tak myślę.
Yy, no, o czym to ja? A, no Warzone waży dwieście giga, kurwa, update dziś wszedł, dwustu, do, żeby ważyć dziewięćdziesiąt, bo wychodzi ten nowy Call of Duty Vanguard, no i beka.
To tutaj.
Co ty wyrabiasz?
Odpoczywam.
A ja co mam tutaj robić?
Na pewno coś sobie znajdziesz.
Masz zepsuty zegarek.
Gdzie masz? Nie.
Mamrotałeś coś przez sen. Nie cierpię koszmarów.
Tak, ja też.
Wiesz co? Nigdy nie byłam tak blisko. Tego. Popatrz, jak tu ciemno. Chyba już nie może być gorzej. Prawda?
Czego chciały od ciebie te świetliki?
Hej, przepraszam, że tak długo. Ci cholerni żołnierze są wszędzie.
Co z Marlene?
Przeżyję. Widziałam sporo towaru, naprawdę sporo. Wchodzimy w to?
Tak.
To chodźmy.
Ta jeszcze mi się kurwa jakie będzie wylewał. Grzałę spaliłem na wypłatę, czekam aż będę mógł kupić nową.
Nie uważasz, że to trochę dziwne, że zlecili nam tę robotę?
Marlene chciała sama przeszmuglować małą, ale sytuacja zmusiła ją do wybrania nas. Straciła dużo ludzi, nie miała wyboru.
Mam nadzieję, że ktoś z nich żyje i nam zapłaci.
Na pewno.
Aha, ona sama sobie przesunie tę szafkę, tak? Aha, ale halo, ja chcę przejść. No kurwa. Starsi moje pierwszeństwo, gówniaro, nie wiem czy wiesz. Dobra, jak to się robiło? Eee... Dobra, jest, trójkątem.
Kto będzie tam na nas czekał?
Ponoć grupa świetlików przyszła po nią aż z innego miasta. Dziewczyna musi być kimś ważnym. Kim ty właściwie jesteś? Córką jakiejś szychy czy coś takiego?
Coś w tym rodzaju.
E, ile to jeszcze potrwa?
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za kilka godzin dotrzemy na miejsce.
Dobra, no to ja na razie zapisuję grę i widzimy się za chwilę, bo muszę coś sprawdzić.
Eli, jak tylko stąd wyjdziemy, masz się nas słuchać i nie oddalać.
Tak, oczywiście.
Dobra, sprawdziłem, co miałem sprawdzić, wszystko działa. No i lecimy dalej.
Wejdź na górę i sprawdź, czy droga wolna.
No to kurwa, którędy? Tym gównem? Tylko jak? A, dobra. Nie wiem, nie grałem w tę grę kurwa miesiąc, to nie wiem już co, jak to się robi i co się robi.
Czekaj, patrol przed nami. Dobra, możemy iść, wychodź. Chodź, mała. Patrz pod nogi. Ten deszcz nam nie pomaga.
O rany. Wyszłam na zewnątrz.
A tak się biega, tak? Ja biegam teraz, tak? Trochę wolno.
Tędy.
Tylko bez numerów.
Ruchy.
Odwróć się, na kolana. Sprawdź ich, złożę raport.
Jasne. Ręce na głowę.
Tu Ramirez z dwunastego. Przejęliśmy trzech włóczęgów. Przyjęłam.
Puść nas. Zobaczysz, że nie pożałujesz.
Zamknij się. Weź tego gówna.
Mhm.
Za ile będą?
Parę minut.
Dobra, dobra. Wybacz!
Nie.
O kurwa! Myślałam, że tylko ich obezwładnimy albo coś.
O kurwa. Patrz.
Chryste Panie. Marlene o tym wiedziała? Po cholerę szmuglujemy zarażone dziecko.
Nie jestem zarażona.
Nie? Skaner kłamie?
Mogę to wyjaśnić.
No to lepiej się z tym pośpiesz.
Popatrzcie.
Nie obchodzi mnie, jak się zaraziłaś.
To ma trzy tygodnie.
Przemiana następuje w dwa dni, więc przestań pieprzyć.
Ma trzy tygodnie. Przysięgam. Czemu by was wystawiała?
Nie kupuję tego. O cholera. Tess. Chodu. Chodu!
Ruchy, ruchy! Szybko!
Dwóch martwych mundurowych.
Za mną. Szybko. Okej, Eli. Na mój sygnał biegniemy.
Sygnał. Uciekamy. Okej.
Teraz. W nogi.
Yo, gdzie one są? A, okej.
Trzymaj się z dala od
Nie wiem.
Eli, znowu musimy pobiec. Gotowa?
Jasne.
Cholera.
Easy?
Pełno ich tutaj.
Dobra, hop. Okej.
Żołnierze, tam.
Widzę ich, widzę ich.
Musieli się przedostać! Sprawdzić okopy!
Nie dajcie się zauważyć.
No nie mogę wbić do tej rury. No mogę.
Trzymajcie Joela.
Dobra, tędy mam iść? Tędy.
Widzisz coś? Na razie w porządku.
Okej.
Tędy. Teraz chyba...
Słyszę ich przed nami.
Nie, nie, to... Dobra.
Czekaj.
Schylcie się.
Szybko, szybko.
Dobra, spoko. Zaspierdalajcie. Zostawcie nas klikaczom, których tu nie ma. Hehe. Dobra. Ez. Yo. Tess, kurwa, nie strasz. Idiotko pierdolona.
Możemy przejść tędy. Tędy.
Okej, idziemy. Chodź, Eli. Okej.
Cholera! Kolejny patrol. Ostrożnie!
Pełno ich tutaj. Ciekawe, jak ich ominiemy.
Jak to jak, kurwa, bokiem przejdziemy.
Nie zauważyli nas. Chodźmy naokoło.
Cyk.
Jak to wygląda?
<clears throat> Wiesz, jak wygląda?
Za dużo ich też.
Zajebiście dobrze. Co wy w ogóle pierdolicie, jak za dużo? O.
O cholera. Są znowu w środku. Odwróć ich uwagę.
Okej.
Hyc. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Cicho, cicho, śpimy. Do spania. Do spania, dobrze. Do widzenia.
Kolejne latarki.
Dobra. Patrzcie, cyk, fuch, robota. Dziękuję.
Tędy, chodźmy.
Do widzenia. Ofiara była ostatecznie jedna. Super. Lecimy dalej.
Tess, wiesz gdzie iść?
Strzelam, że tu. Ale nie jestem pewien. Ale git. <laughs> Dobra, zuwa. Porobieni jak dzieci. Dobra.
Tak, to się przyda. Trzymaj się blisko.
Jaki ja mam kurwa poziom trudności ustawiony, bo nie pamiętam. Normalny, dobra, jest.
Przynajmniej już nie mokniemy.
Jak sytuacja?
Mikro dzieci.
Cholera, kolejni żołnierze.
Cel wciąż na wolności! Koniec poszukiwań, wracamy do sektora jedenastego.
Chyba nas nie widzą.
No i zajebiście.
Przyjąłem. Do wozu!
No i zajebiście. Nie. Dobra. Tutaj to się można przebiec. Jogging spoko rzecz. A tutaj? No co się dzieje? O Jezus. O.
Bo, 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 czekajcie, czekajcie.
Yo. Ej, to ja chyba tędy mam iść. To nie, to ja się wracam, pierdolę. Tam może być jakiś lód ciekawy. Dobra, kurwa.
Chodźcie.
Ja chcę zdobyć itemy. Tutaj może być coś ciekawego.
Chociaż... O! O, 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 o! To chciałem zdobyć. To mi się podoba. Dobra, tu jest jakaś szafencja. Co mamy w szafce? Gówno, nasrane jest. Tylko. Chujowo.
Myślę, że tędy się przeciśniemy.
Którędy się przyciśniemy, Joel?
Jesteśmy bezpieczni?
Co ty pierdolisz?
Nie, wciąż się tu kręcą. Poczekaj, złap oddech. Joel, zobacz, czy jest tu coś, co nam się przyda.
No, kurwa.
Jasne, szefie.
Kurwa, mordo. Pytanie brzmi, co tam się nam nie przyda. <laughs>
Tess, tutaj. Pójdziemy tą rurą.
No, tędy mieliśmy iść.
Możemy przejść tędy.
Dobrze.
Nie oddalaj się, Ellie.
Oni dalej tam stoją, kurwa? No co to za parówy jebane, no. Śmieci. Nie mają nic lepszego do roboty. <clears throat> Nie łapanie jakichś gówniarzy z fajami gdzieś za szkołą. A tak, zapomniałem, jest apokalipsa i nie ma szkoły. Jest?
Chyba już poszli.
Słuchaj, jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to... To, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
O Jezu.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal! Nie prosiłam cię o to!
Ja też nie, też. Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem. Tędy! Jeśli pójdziemy przez centrum, dotrzemy do ratusza przed świtem.
Miejmy nadzieję.
No dobra, no to oni dotrą do ratusza, do ratusza przed świtem. A tymczasem ja będę kończył. No to taki teaserek na dzisiaj. Jutro będzie dłuższy odcinek, bo nagram sobie na zapas, bo no wiecie, szkoła, praca, no ciężko pogodzić to z nagrywaniem. No ale cóż, ja się biorę za nagrywanie kolejnego, nagram sobie tam, no nie wiem, do końca września, a potem zobaczymy. Już dobra, ja się z wami żegnam, do, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!